Siemaneczko ziomeczki, jestem polaczkos i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym bardziej informacyjnie. Dlaczegoż tu? Dlatego iż chcę rozpocząć na kanale nowe serie, jako iż brakuje mi pomysłów na coś takiego fajnego, co by was zainteresowało, bo widzę, że pod większością moich serii jest dość mała aktywność, dlatego pytanie do was, co byście chcieli oglądać na moim kanale. Właśnie, i za chwilę wam zadam moje propozycje i będziecie mogli głosować na nie w komentarzach, czyli po prostu napiszecie swój komentarz, albo jeżeli był już ten taki komentarz o takiej propozycji, zalajkujecie go lub napiszecie też swój, jak będziecie woleć oczywiście. Ja to później podliczę, zobaczymy, które mają najwięcej, które najmniej, ale też możecie podać własne propozycje, czyli nie musi to być to, co ja powiedziałem, ale właśnie mogą to też być wasze propozycje, więc możecie je pisać sobie w komentarzach, wasze propozycje lub moje propozycje, które ja dałem. I na pewno pojawią się na przykład jakieś dwie serie z moich propozycji i na przykład jedna lub dwie, zależy ile tych waszych propozycji będzie, też się pojawi takowe serie. Mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba, taka opcja, że możecie sobie zagłosować, to od was będzie zależało to, co będzie u mnie na kanale, czy no właśnie, jeżeli oczywiście mi się też będzie podobało, bo nie będę coś robił na siłę, tak? Po prostu. Więc pierwsza propozycja moja to jest oczywiście jakieś bardziej poznanie mnie, czyli jakieś typu Q&A, czy też fakty o mnie, lub po prostu, ale to w sumie będzie kolejny punkt właśnie, czyli ten pierwszy punkt to jest Q&A i fakty o mnie. Jeżeli właśnie byście chcieli tą seryjkę taką, seryjki, żeby było właśnie Q&A, czy te fakty o mnie, to możecie pytania do mnie dawać też w komentarzu. Tylko najpierw, żeby to było po prostu jeden komentarz i pod tym komentarzem wszyscy inni też by pisali komentarze. To by była najlepsza opcja po prostu dla mnie. I telefon mi się wystosowuje ciągle. Uuu, przepraszam was za mój wygląd, ale jestem po praktykach, dopiero jest jeszcze tak gorąco masakrycznie. Teraz te stopnie, ty czemu tak gorąco musi być, co nie? Niestety są wakacje, a ja muszę na praktyki chodzić, to też czasu malutko mam. Ale no, już tak czy tak więcej niż w roku szkolnym, bo właśnie nie mam nauki, nie mam takich właśnie rzeczy związanych z szkołą, ale jeszcze będą przede mną jedne egzaminy czekają, więc no niestety, niestety ja robię też do końca wakacji, więc trudno. Ale już przechodząc do konkretu, do konkretnego odcinka, to chodzi mi właśnie o tą serię, co pierwszy punkt, co mówiłem i co ja dzisiaj mówię, gubię się, masakra, no. Kolejny punkt właśnie, drugi, to jest vlogi. Na przykład jakieś vlogi typowo dzienne, gdzie ja pokazuję swój dzień, to co robię, jak on wygląda. Takie ciekawsze rzeczy, nie dajmy na to jakieś tam nudne, że sobie w domu lecę, oglądam film i to wszystko. Tylko coś ciekawszego, jak sobie ćwiczę, jak sobie idę na rower gdzieś, idę gdzieś pojeździć autem, czy też właśnie na rower w teren.
Czy właśnie jak wygląda mój cały dzień, czyli od wstania do pójścia spać mogę pokazać, to też są spoko, bo mogę pokazać również mój dzień, jak od wstania do zasnięcia, co nie, to też jest dobry pomysł. Myślę, że byłoby ok właśnie taka seryjka, jeżeli wam też się ta opcja podoba, to to jest propozycja numer 2, którą też możecie głosować w komentarzach i później sobie podliczę, które waszym, co mi się tak ręka ślizga, waszym zdaniem były najlepsze i te wybiorę i te będę nagrywał, żeby po prostu wam się dobrze oglądało, mi się fajnie nagrywało i żeby były też właśnie wyświetlenia, żebym po prostu nie robił tego tylko dla siebie, tylko żebyście wy też mieli chęć to oglądać, a nie, że ja nagram, a później nikt tego nie będzie chciał oglądać, bo to w sumie sensu nie ma. Chciałbym nagrywać coś, co was by zainteresowało. W końcu robię to też dla was, żebyście mieli coś ciekawego do oglądania, to właśnie mówię, że to właśnie to jest dlatego. Dobra, wchodzimy do opcji trzeciej, czyli gaming. Więcej gamingu na kanale niż jest teraz. Bo teraz głównie jest MTA, ale mogę wejść z nowymi seriami. Jakie by to były? Na przykład GTA 5, czy też CSGO, czy też World of Tanks, czy też World of Ship, coś takiego. Co tam jeszcze mam takiego fajnego? Mam na przykład jeszcze Minecrafta, mam jeszcze, no MTA to dalej mogę prowadzić na spokojnie, jeżeli będziecie tylko chcieli. Właśnie na przykład mam serię Spyra, co ostatnio zacząłem, czyli rozdawanie kasy graczom, to myślę, że był spoko pomysł dalej kontynuować, bo fajne jest i chyba za chwilę nawet nagram jeden odcinek z tego i coś jeszcze nagram, żeby było już, żeby to wrzucić, żeby czy nie, żeby już w miarę systematycznie wrzucały się odcinki, co u mnie jest chyba niemożliwe, niemożliwe, naprawdę. Jak takie coś, systematyczność u mnie na kanale to jest naprawdę coś dziwnego i mam nadzieję, że nie słychać tych kosiarek, co koszą. Mam nadzieję, że nie. Dobra, i to właśnie to jest ten trzeci punkt, jeżeli się nie mylę, dobrze powiedziałem, to trzeci punkt właśnie gameplaye. I myślę, że to też był fajny pomysł, od tego zaczynałem, na tym dalej jestem, można powiedzieć, ale już trochę mniej, bo też vlogi wchodzą powoli, takie tam. Ale dalej mógłbym przy tym zostać, jeżeli was by to ciekawiło i wy byście to oglądali, co nie, więc to jest punkt trzeci. Punkt czwarty. Są to jakieś śmieszne filmy. Czyli chodzi nie same śmieszne filmy, tylko na przykład challenge nie zaśmiej się, nie zaśmiej się na, no, nie zaśmiej się po prostu, co nie wiecie, o co chodzi. Zapomniałem teraz, jaka to jest nazwa dokładnie. I wy byście mi na przykład jakieś kary wymyślali, ja w jakimś odcinku bym je na przykład wykonywał, czy nie? Za jakieś tam zaśmianie się, coś tam, coś tam, coś tam. I po prostu wy byście dawali te kary, żebym ja je wykonywał. Myślę, że to też jest dobry, spoko pomysł.
I to jest właśnie punkt numer czwarty i chyba ostatni, bo nie kojarzę, że miał coś więcej. A teraz przechodzimy do części drugiej, czyli wasze pytania. Czyli wy w komentarzach możecie pisać, co wam się tylko chce, co chcecie, żebym nagrał. Obojętnie co chcecie napisać w komentarzach, piszcie w komentarzu to. Ja wszystko uwzględnię w odcinkach. Czyli na przykład możecie pisać propozycje odcinków, możecie pisać pytania do mnie, dzięki będzie Q&A. Możecie pisać, co mógłbym robić, jakie gry, co nie, to wtedy gameplaye. Co bym mógł robić w tych grach, jakie challenge robić przy właśnie nie zaśmiej się, czy coś innego w tego stylu, to też by było spoko, czy nie. Mógłbym też na przykład jakieś proste lifehacki na początek zacząć, później trochę cięższe, ale na początek jakieś takie proste, fajne. Myślę, że to też by był dobry pomysł. I w sumie co, to w tym odcinku by było na tyle. Oczywiście komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku za kilka dni albo niedługo po prostu, więc 3, 2, elo, siemaneczko ziomeczki, do zobaczenia do kolejnego.